Mamy akta Wasilija Sidorowa. Sidorow urodził się w roku 1893. Mieszkał w Syczewie, rejon kołmeński, obwód moskiewski. Posiadał dom i jednego konia. I możemy przeczytać fragmenty aktu oskarżenia. Sidorow, niechętny wobec władzy sowieckiej, a zwłaszcza wobec partii, prowadził systematycznie propagandę antysowiecką, mówiąc: Stalin i jego banda nie chcą wypuścić władzy. Stalin zabił tylu ludzi, ale nie chce odejść. Bolszewicy utrzymują władzę, aresztują uczciwych ludzi i nawet nie wolno o tym mówić, bo zsyłają na 25 lat do obozu. Oskarżony Sidorow nie przyznał się do winy, ale został zdemaskowany przez zeznania licznych świadków. Sprawa została przekazana do osądzenia trójce. Wyrok: rozstrzelać Sidorowa Wasilija i skonfiskować majątek. Wyrok został wykonany 3 sierpnia 1938 roku. I nawet jeżeli prawdą było to, co zarzucano temu nieszczęsnemu człowiekowi, bo przecież nie musiało to być prawdą. Mogło być tak, że świadkowie mówili nieprawdę, zeznawali fałszywie. Ale nawet gdyby to było prawdą, to tylko za słowną krytykę Stalina człowiek został skazany na karę śmierci i został zamordowany. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.